Dzień dobry. Dzisiaj Polska. Dzisiaj Polska i to Polska, na którą mocno czekałem. Mocno czekałem, bo odkąd powstał Yfel tysiąc siedemset dziesięć, e, to jestem fanem. Jestem fanem i jeszcze mnie nie zawiódł Klimor z tym projektem. Oczywiście nie on sam, bo ma tam swoją ekipę. No ale nie ukrywajmy, że jest e, twórcą e, przewodnim, jeśli chodzi o ten e, projekt. Nie zawiódł mnie jeszcze i miałem nadzieję, że na kolejnym pełniaku też mnie nie zawiedzie. No i nie zawiódł mnie, bo Black Metal Gnosis to jest bardzo dobry album. Zapraszam. To jest w ogóle ciekawa sprawa, bo Yfel tysiąc siedemset dziesięć, po prostu będę mówił Yfel, bo za dużo tego, że Yfel wydaje trzeci album, trzeci w innej wytwórni. Jakby tak jeszcze spojrzeć na to, że epka też jest jeszcze z innej parafii, no to już w ogóle ciekawy temat. Ale pierwszy, pierwszy album był z Malignant Voices, potem Pagan Records, a trójkę wydaje Societas Olsztyńskie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że zespół odszedł od Pagan Records, bo to jednak dużo większa wytwórnia od Societas. Societas dopiero gdzieś tam rozwija swoje skrzydła. Pewnie jakimś plusem Societas jest to, że też są z Olsztyna i gdzieś tam wszystko łatwiej jest dogadać. No, nie zmienia to faktu, że wydana płyta jest bardzo dobrze. Są też koszulki, jak widać. Płyta wydana jest bardzo dobrze, w jewel case'ie, starannie, graficznie. Są teksty nawet z tłumaczeniami na język angielski. Okładka, bardzo dobra zresztą, jest autorstwa Jaromiry, czyli J R M R, którą znacie z Trucizny lub z Wekerasa. Naprawdę zrobiła kawał dobrej roboty. To jest inspirowane dawną e, ryciną, e, której autor jest nieznany, ale oczywiście inspirowane. No. Świetnie to wygląda, naprawdę brawo, e, droga pani, bo po raz kolejny pokazałaś kunszt. No ale grafika grafiką, dochodzimy do sedna sprawy, czyli do muzyki. Ja bardzo oceniłem sobie, no i właśnie tutaj jeszcze może też, o, jeszcze może do muzyki nie dochodzimy, dojdziemy sobie do niej później, teraz sobie porozmawiamy trochę o zawartości lirycznej. Ja bardzo cenię Klimora jako tekściarza. W ogóle dla tych, którzy nie wiedzą, no to powiem, że Klimor to jest człowiek, który też odpowiada za, za Non Opus Dei chociażby. E, udziela się też w Narenwind, którego recenzja też będzie, nowego materiału. Natomiast jest bardzo dobrym tekściarzem. Ja go bardzo szanuję jako tekściarza. I pierwsze dwa albumy Yfela miały ten ciekawy sznyt, ten lokalny sznyt charakter, bo o, tam Klimor przedstawiał nam, szczególnie na jedynce, na Willi Wisielców, przedstawiał nam historię z Olsztyna, historię z Warmii, ze swoich okolic. Takie historie niezbyt przyjemne, historie pełne grozy lub historie po prostu gdzieś tam przesiąknięte złem. Na dwójce Zlatują się ćmy, które jest moja, moim ulubionym albumem Yfela i Black Metal Gnosis tego nie zmienił. Jest tego mniej, ale jeszcze też te elementy się pojawiają. Natomiast na trójce, czyli Black Metal Gnosis, no to ona jest dużo bardziej uniwersalna, wręcz całkowicie uniwersalna. I powiedzmy sobie szczerze, już sam tytuł nam to mówi, black metalowa gnoza, no to to raczej będzie oczywiście uniwersalna rzecz, a nie e, tylko i wyłącznie zamknięta w obszarze Warmii, e, bądź też Warmii i Mazur. To trochę szkoda, szczerze powiem, bo bardzo mi się podobało to, że Klimor sięgał po takie tematy lokalne. Natomiast też zdaję sobie z tego sprawę, że to jest z jednej strony trochę zamykanie siebie, a po drugie też, umówmy się, tych historii pewnie nie ma tysięcy. Choć gdyby człowiek się dokopywał, dokopywał, to pewnie by i znalazł, no ale to też trzeba mieć dojście, czas na to i tak dalej, więc mm, może gdzieś ta liryczna formuła się wyczerpała, a może po prostu e, chciał teraz akurat na tym albumie zrobić coś innego i jeszcze nas uraczy jakimiś lokalnymi historiami. E, tak jak już wspomniałem, Zlatują się ćmy to jest dla mnie najlepszy do tej pory album Yfel i nadal nim pozostanie. Wspaniała, wspaniały krążek, tutaj nie ma słabego momentu. E, I dlaczego Black Metal Gnosis go nie przebił? Ano nie przebił go dlatego, że po prostu jest mniej hitowy. Wbrew pozorom ja naprawdę lubię hitowe granko, kiedy są fajne melodyjki, można sobie ponucić. Oczywiście to wszystko powinno być wplecione w odpowiednią dawkę brutalności, agresji i brudu. I to u Yfela oczywiście jest. Natomiast numery z nowego albumu nie są tak hitowe. Poza jednym, który jest hitem nad hity i to chyba jest w ogóle największy hit Yfela, paradoksalnie, czyli otwieraczem Witchcraft Commandment, kawałek, który był też singlem.
Świetna sprawa, naprawdę, jak ja usłyszałem ten singielek, bo nie mogłem się powstrzymać, puściłem go sobie z YouTube, no to pozamiatało mną kompletnie. No niestety powiem, i to muszę powiedzieć bardzo szczerze, cała reszta albumu już mnie tak nie zamiata. To jest bardzo dobry album, to jest bardzo solidny, bardzo mocny album. Eee, I to na pewno krajowa czołówka jest tegoroczna. Natomiast y, może po prostu dla mnie ta poprzeczka była postawiona za wysoko po dwójce, która po prostu jest wyśmienita. No i trójka nie dociągnęła według mnie do tego poziomu, co i tak stawia ją na bardzo wysokim krajowym poziomie. No bo powiedzmy sobie szczerze, trzy czwarte elementów, które mieliśmy na poprzednich albumach muzycznie mówię, mamy je i tu. Mamy agresję, mamy bezkompromisowość muzyczną, mamy brud, mamy proste kompozycje, mamy ducha typowo black metalowego, choć ja do końca też nie uważam, że Yfel to jest taki sto procent black metalowy, jeśli chodzi o samą muzykę, bo on w swoich riffach często odwołuje się do klasycznego grania, jeszcze z lat osiemdziesiątych bym nawet powiedział. Natomiast oczywiście traktuję ich jako zespół black metalowy. Mamy tutaj wszystkie te elementy, mamy ten charakterystyczny wokal Klimora, pełen jadu, nienawiści, złości, gniewu przede wszystkim. Jest świetny ten wokal zresztą, którego on używa w Yfel. Więc te wszystkie rzeczy zostały. Dlatego też tytuł tego albumu Black Metal Gnosis jest bardzo dobry dla tego krążka. Oczywiście znam albumy, które pasują do tego tytułu nawet jeszcze bardziej, chociażby taki Cosmocide od Deus Mortem, ale tutaj tytuł jest trafiony, bo to jest rasowe granie. Tutaj nikt się nie sili na jakieś, wiecie, ballady i tak dalej, i tak dalej. Jest y, żadnych eksperymentów, żadnych cudów. Okej, są momenty wolniejsze, ale to już było przecież i wcześniej, bo tytułowy Zlatują się ćmy na poprzednim albumie. E, Ja dobrze mówię, bo się zgubiłem. Tak, Zlatują się ćmy to były. No, no to to przecież był też taki wolniejszy kawałek. Tutaj takim utworem jest Black Metal Gnosis, też tytułowy zresztą utwór. No i tutaj przy tym kawałku też się chciałem zatrzymać na dłużej, on jest ciekawy z kilku względów. Muzycznie oczywiście też, ale przede wszystkim on mi się niesamowicie kojarzy z Quintessence od Darkthrone z Panzerfaust. Jeśli kojarzycie tekst Quintessence, który napisał zresztą Varg, To tam są właśnie wersy typu, że przeszedł, jakbyś był olbrzymem po prostu. Żadna natura, nic ci nie jest w stanie przeszkodzić. Kilometry przemierzasz jak centymetry i tak dalej, i tak dalej. No wystarczy to przeczytać. I to była kwintesencja. Tutaj mamy black metalową gnozę. I według mnie ten utwór jest bez wątpienia odniesieniem do Quintessence, bo też pokazuje taką jakby potęgę, bardziej może duchowości, ale też i pewnej fizyczności. Tu też są takie odwołania do tego właśnie, że mm, jestem tak potężny, tak wielki. Natomiast, no i oczywiście ważny jest też ten tytuł Black Metal Gnosis. Tam była kwintesencja, a tutaj mamy black metalową gnozę, a jeśli wiecie, co znaczy gnoza, no to wyciągnijcie odpowiednie wnioski. Także jeśli nie trafiłem, to Klimor wybacz, ale według mnie jest to odniesienie do dosyć może nie całkiem prostej linii, ale też nie jakiejś bardzo pokręconej, do Quintessence e, Darkthrone. No i teraz fragment właśnie Black Metal Gnosis.
Burze zabrzmiały nade mną. Rozkazałem, by kroczyły za mną. Góry przeszedłem jednym krokiem, a ze szczytów ujrzałem rzeki drwiące ze mnie, dzikie jak bestie.
To są takie dwa dla mnie najbardziej charakterystyczne numery z tego albumu. Na, w pozostałych też są takie momenty, które gdzieś tam zwracają większą uwagę, podnoszą brew. I te momenty jeszcze tutaj puszczę. Oczywiście jest ich więcej, bo ja puszczę jeszcze tylko dwa. To nie jest też tak, że jeśli ten album jest mniej przebojowy od poprzednika, to nie jest w ogóle przebojowy, bo nie. Tutaj jest dużo świetnych patentów, tutaj są też rzeczy takie, które porywają, które pozwalają potańczyć, jak najbardziej i jest ich tutaj sporo, wręcz większość tego krążka taka jest. Po prostu to nasycenie, a nawet może nie nasycenie, tyle raczej natężenie tego nasycenia jest jakby troszkę mniejsze, dlatego tamten album też jakoś bardziej mnie porywał. Ale to nie zmienia faktu, że tego też słucha się wyśmienicie. Klimor nie decyduje się z chłopakami na żadną wielką rewolucję, tu w ogóle nie ma żadnej rewolucji, powiedzmy sobie szczerze. Styl zostaje utrzymany, czyli to się sprawdza. Z tego, co słyszałem, nie byłem, więc nie wiem, ale na pewno sprawdza się na koncertach. Tego można się było domyślać, natomiast okazuje się, że tak, że się sprawdza, bo e, No nic dziwnego, no, ludzie mi mówili, że to się sprawdza i że Yfel zmiata ze sceny, także tu się wcale nie dziwię. Kiedyś może będzie mi dane ich zobaczyć, bardzo chętnie. Ech. Teraz taki fragment, który też jest, bym powiedział, lekko przebojowym i może też w troszkę swoim wydźwięku bardziej przystępnym, o tak bym powiedział, ale też wcale nie jakoś bardzo.
Diabelskie drogi, diabelskie pakty. To tajemnica jest ukryta do końca życia, końca czasu i snów. I nie ma celu, jest tylko droga.
Mówiłem też o tym gniewie w głosie Klimora, u niego w tekstach też to się bardzo często przejawia, gdzieś ten gniew, ta złość, pogarda wręcz. No i mamy tutaj utwór Pogarda dla pospólstwa. Tytuł, no raczej szczerze powiedziawszy, nie jest jakiś bardzo skomplikowany do rozszyfrowania. Trochę to się może kojarzyć z Odi Profanum Vulgus, zresztą nawet jak najbardziej. I ten tekst, i ten kawałek, no, kopią mocno, szczególnie podejrzewam laika, mocno by jeszcze tak mogły sponiewierać kogoś, kto pierwszy raz z czymś takim się spotyka, bo tekst jest, rzekłbym, taki dosyć hmm, prosto w mordę, o, tak bym to określił. Za chwilę będzie fragment z tej kompozycji. Powiem jeszcze o niej tylko tyle, że nie mam zamiaru tu oczywiście omawiać wszystkich poszczególnych numerów, bo nie o to chodzi. Zwróciłem uwagę na te najbardziej dla mnie charakterystyczne, a zarazem też pokazujące w jakimś stopniu, jak ten album wygląda. Ta kompozycja jest chyba trzecią moją ulubioną na tym albumie, właśnie po Witchcraft i po Black Metal Gnosis. Ale to naprawdę nie jest tak, że te trzy gdzieś jakoś niesamowicie wystają ponad całą resztę, bo nie. To jest równy album, to jest album spójny, to jest album równy, to jest album, który od początku do końca nie daje nam jakichś wielkich skoków lub upadków. No więc teraz fragmencik w pogardzie dla pospólstwa, a potem podsumowanie.
Nie przebije imię twoje, nie zginie królestwo twoje.
Niebo oddechu ci nie da, a ziemia udusi i nie skusisz swoim słodkim, zgniłym słowem.
Krótko i na temat. Jeśli jesteście fanami Yfel, to ten album stanowczo musicie mieć. To nie ma w ogóle żadnej rozmowy. Jeśli lubicie dobry rasowy black metal z dobrymi tekstami, z dobrymi wokalami, e, tchnący duchem podziemia jak najbardziej, to też album musicie mieć. E, jeśli lubicie eksperymenty, rzeczy, które nigdy nie powinny być nazywane black metalem, e, to ten album nie jest dla was. Jeśli kochacie Zlatują się ćmy, tak jak ja, to nie gwarantuję, że Black Metal Gnosis u was przeskoczy tamten album, ale to przecież nie o to chodzi. To nie są zawody. To jest bardzo dobry, bardzo solidny krążek. W moim prywatnym odczuciu po prostu nie tak e, hitowy jak poprzednik, ale przecież w black metalu nie chodzi o hitowość. W black metalu chodzi o emocje, o naturalność, a to wszystko tutaj jak najbardziej jest. Także kończę Black Metal Gnosis od Yfel. Dziękuję Klimor za kolejny dobry album. E, pozdrawiam. E, no i co? Tyle ode mnie. Do następnego.